Cześć, witajcie. Mamy 57 odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Dziś leci paczka do gry Magic the Gathering Rivals of Ixalan, a więc drugi dodatek z Ixalanu. Czekają nas znów Dinusie, piraci oraz wampiry. Nie ma na co czekać, lecimy sobie z naszą dzisiejszą paczuszką. Boosterek jest złoto-czerwony, to może i jakieś wybitne złoto czeka nas w środku. No i od początku Overgrown Armasaur, czyli jest dinozaur. Tak się nam dinozaurek prezentuje. Naszą kolejną kartą jest Frilled Deathspitter, także jeszcze jeden dinozaur. I dalej mamy River Darter, czyli strzałacz z rzeki, który nie może być blokowany przez dinozaury, zatrzymany 2 na 3. Kolejną naszą kartą jest X-Clown Skymarcher. Jest to wampir, który lata, zatrzymany, bez rewelacji. Jeszcze gdyby miało 3 z przodu, miałoby to może jakiś sens. Co dalej? Dalej mamy kartę Recover, Sorcery, który pozwala nam powrócić stwora z graveyardu do ręki i dobieramy jedną kartę. Jest ok. Knight of Stampede, Human Knight, ale to jest też karta supportu dla dinozaurów, które kosztują dzięki niemu 2 mniej za 4 many. No cóż, raczej to gry nie widziało, ale mogę się mylić. Kolejna nasza karta to Traveler's Amulet. Karta, która w sumie regularnie jest przedrukowywana w różnych setach z nowymi artworkami w zależności od planu Magica, także to nie jest zaskoczenie. Płacimy jedną manę, poświęcamy Traveler's Amulet i szukamy sobie Basic Landa, pokazujemy go i dokładamy do ręki. Jest ok, jeżeli gramy więcej niż jednym kolorem. Dalej mamy Sworn Guardian za 2 many, 1 na 3. Nic więcej, także słabiutka karta. A kolejną naszą kartą jest Hardy Veteran. Dobrze widać. Za 2 many 2-2 i jeżeli jest twoja tura, dostaje 2 w plecy. Mimo wszystko moim zdaniem bez rewelacji. I zaczynają się nam uncommony. Pierwszym jest Foul Orchard. Bardzo mi się podoba ten artwork swoją drogą. No niestety jest flash, może uda się kamerze wyłapać. O. Także tak to się prezentuje. No i dodajemy czerwoną albo czarną albo zieloną manę. Wchodzi zatapowane w fole. Dalej mamy Shake the Foundations. Zadaje to jedno obrażenie w każdą kreaturę bez latania i dobieramy jedną kartę.
Naszą kolejną kartą jest akurat fajny uncommon, nam się to bardzo szybko sprzedawało. Ravenous Chupacabra, też kilka złotych jest wart z tego, co kojarzę. No chyba że już troszeczkę opadł. Jak wchodzi na pole, niszczymy kreaturę, którą kontroluje przeciwnik. Jest za 4 many, jest removalem, czyli mamy stworka 2-2 i możliwość zniszczenia stwora dodatkowo, także spoko. I naszą kartą rzadką jest Slaughter the Strong. Nie kojarzę tej karty. Każdy gracz wybiera dowolną liczbę kreatur, którą on lub ona kontrolują z łączną siłą 4 lub mniej. Wtedy poświęcają wszystkie inne kreatury poza tymi wybranymi. Ciekawa karta, ciekawy jestem, ile jest warta. Także zobaczymy, no oczywiście trafi na Allegro i zobaczymy, czy mamy jakąś folię. Nie, mamy Basic Landa, Plaina z Ixalanu. No mi się ten artwork jakoś za bardzo nie podoba. O, jest też folia. Bardzo ładny art. Tylko dlaczego wampir je dinozaura, to nie wiem. Voracious Vampire. Artwork jest jak najbardziej ok. Jest Menace. Tak, oczywiście nie powinno się tego Menace'a wymawiać, aczkolwiek jest zabawnie. Zatrzymany mamy 2-2 i jak wchodzi na pole, wybieramy sobie wampira pod naszą kontrolą i dostaje 1-1 i Menace do końca tury. Czyli może tam jakiś plus dodatkowy dać. On chyba też może na siebie to położyć, więc też jest ok. No dobra. I ostatnią kartą jest emblem dla Husali, czyli jej końcowy efekt kładzie emblem. Jeżeli kreatura wchodzi na pole bitwy pod twoją kontrolą, możesz dobrać kartę. Czyli tak, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 56 i cyk, mamy 57 boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczki. Różnorodna mamy, tak jak powiedziałem, są wampiry, są dinozaury i do tego jeszcze z piratów za bardzo nam się nic nie potrafiało, więc trzeba kolejne paczki otwierać. No i cóż, wszystkie te karty trafiają na nasze Allegro, tam je możesz znaleźć, kupić sobie, jeśli coś wpadło Ci w oko, czegoś potrzebujesz. Link oczywiście znajdziesz poniżej w opisie tego filmu. No i dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.